Moją bibliotekę ozdabiają biografie świętych. Często do nich zaglądam. Niektóre życiorysy wzruszają, inspirują, ale samo czytanie książek nie czyni nas świętymi. Świętości nie można się nauczyć jak wiersza czy matematycznego twierdzenia. I świętość nie jest też wiedzą, którą można posiąść. Świętość nie wydarza się też obok życia. To życie rodzi świętość i codzienność rzeźbi jej zarysy. Agata Mleczko opublikowała książkę Psalmy podróży. Jest to zbiór esejów o tematyce podróżniczej, a zarazem chyba coś więcej. Autorka, wędrując w różnych zakątkach świata, zachwyca się, cierpi, tęskni i w tym wszystkim się po prostu modli. Jej modlitwa wydarza się w życiu. Na przykład, kiedy doświadcza mocnego słońca, które od tygodni nie ubierało się w chmury, a błękit nieba odbijał się w ścianach miast i wiosek, modli się tak. Ty, Panie wszystkiego świata, Tyś niebo zbudował i złotymi gwiazdami ślicznieś uhaftował. Czytając to, pomyślałem o ludziach, którzy skarżą się od miesięcy, że nie mają czasu. Od miesięcy do Boga nic nie mówią. A co robi pani Agata w tym zniewalającym pięknie? No jej serce zwraca się do Boga. A gdy wyczerpana w drodze do Komposteli mierzy się z obfitością deszczu, resztką sił mruczy pod nosem: daj mi poznać drogi Twoje, Panie, i naucz mnie Twoich ścieżek. To były psalmy podróży, tak naprawdę modlitwa w życiu, która się wydarzyła. Dawidowe psalmy i złota harfa dawnych proroków wybrzmiewały w niej w chwilach słabości lub chwaliły Boga w zachwycie piękna. Do tego autorka prosiła, niech Bóg obudzi we mnie melodię, melodię, która da mi siłę cierpieć. Czy ona miała czas na modlitwę? Życie było modlitwą. Świętość jest jak brylant, mieni się kolorami, niby uchwycona, a jednak, a jednak ulotna. Raz doświadczona, zachęca do dalszego jej zdobywania. Świętość wydarza się w doświadczeniach życiowych, ale też w delikatności zdarzeń. Idąc ulicą, spotykamy staruszkę, wspomina w swojej książce pani Agata. W ręku trzyma telefon i małą karteczkę. I z rozpaczą w oczach mówi, że, że zgubiła drogę do domu i prosi, by zadzwonić do jej syna.
Po chwili w telefonie odezwał się głos i mówię, że znalazłam pańską mamę na ulicy. Czy by mógł pan przyjechać? I w trakcie tej krótkiej rozmowy staruszkę dopadły wyrzuty, wyrzuty sumienia i zaczęła przepraszać, że zmarnowała nam wieczór. Patrzę w jej starą twarz, w której widać odciśnięte na zawsze każdy dzień jej życia. Błękitne oczy podeszły łzami, a ona pochyla się i całuje mnie w rękę, dziękując za troskę. Późno w nocy wraca do mnie widok załzawionych oczu staruszki i wtedy mówię do siebie po cichu: człowiek jest jak polny kwiat. Zakwita, wtem wiatr nadejdzie i już go nie ma i nawet gdzie był, nie wiadomo. Jesteśmy gośćmi, przechodniami, podróżnymi, konkluduje wzruszona. Moi drodzy, wielu pragnie świętości i wielu się o nią modli. Ale nie zawsze starcza nam odwagi na realizację pragnień. Świętość nie jest dodatkiem do życia, ale samym życiem. Owszem, świętość boli, zanim się narodzi. Może to naturalny ból rodzenia. Niełatwo go oczywiście znieść. Ktoś cierpiący od lat kreśli kilka słów w notatniku. Pisze tak. Mój krzyż na miarę, na duszy udźwig. Ani go oddać, zamienić, porzucić. Jedyny, mój własny. Tak długo dźwigać będę, aż się o niego, Panie, sam upomnisz i z ramion duszy mojej zdejmiesz. Myślałem, że to poezja, ale nie. To modlitwa cierpiącego. Nieśmiało rozwijające się pąki świętości pękają i bolą, bo taka jest natura rodzenia. W takim razie, czy istnieje przepis na świętość? Pewien stary malarz powiedział kiedyś do Wincentego van Gogha: niech to sobie pan zapamięta. W malarstwie nie wolno nikogo słuchać, nawet mnie. Musi iść pan własną drogą. Moi drodzy, świętości się nie kopiuje. Można tylko dostawić swoją biografię do księgozbioru świętych w niebie.